Policja była w kropce. Każde kolejne włamanie było coraz bardziej zuchwałe, a lista ofiar rosła. Presja społeczna na schwytanie sprawcy była ogromna. Rozpoczęło się jedno z największych polowań w historii regionu. Patrole przeczesywały okolice każdej nocy, a funkcjonariusze rozmawiali z setkami osób. Mimo to Pangaman pozostawał nieuchwytny. Działał na stosunkowo niewielkim obszarze, co sugerowało, że musi być kimś z lokalnej społeczności. Kimś, kto doskonale znał teren, rozkład domów i zwyczaje mieszkańców. Kimś, kto za dnia mógł być zwykłym sąsiadem lub pracownikiem. Przełom nastąpił dopiero wtedy, gdy kilku osobom cudem udało się przetrwać jego atak. Choć byli w szoku, ich zeznania dały śledczym pierwszy prawdziwy trop. Po raz pierwszy ktoś zobaczył twarz nocnego demona i mógł go opisać. Polowanie na ducha wreszcie nabrało realnych kształtów. Dzięki zeznaniom ocalałych policja w końcu nadała potworowi imię. Był to Elias Ksitafhudzi, mężczyzna, który pracował w okolicy i doskonale pasował do stworzonego profilu. Został aresztowany i postawiony przed sądem. Podczas procesu na jaw wyszła cała skala jego działalności. Został powiązany z serią szesnastu ataków, w wyniku których wiele osób straciło życie. Choć motywem była grabież, jego czyny charakteryzowała wyjątkowa brutalność. Został uznany za winnego wszystkich zarzucanych mu czynów. Sąd nie miał dla niego litości. Elias Ksitafhudzi został skazany na najwyższy wymiar kary. Jego historia na zawsze zapisała się w kronikach kryminalnych Republiki Południowej Afryki jako przestroga i mroczna legenda o człowieku, który z maczetą w ręku polował na niewinnych ludzi w ich własnych domach.